Dzień dobry. Witam Was na kolejnej minutce ze Słowem Bożym. I dzisiaj chciałbym poruszyć temat szczerości serca. Pewnie słyszeliście czasami ludzi, którzy mówią: o, ja szczerze Ci coś mówię, szczerze coś tam robię i tak dalej. Tylko problem z tym szczerością jest tak, że zależy z, z jakiego serca ta szczerość wypływa. Chciałbym dzisiaj Wam przeczytać taki fragment z, drugiego, z drugiej Księgi Kronik z dwudziestego piątego rozdziału, gdzie jest mowa o królu Amasjaszu. Co się, co, jaki problem był z królem Amasjaszem? Posłuchajcie sami. Amasjasz miał dwadzieścia pięć lat, gdy objął władzę królewską, a panował dwadzieścia dziewięć lat w Jeruzalemie. Jego matka miała na imię Jehoadan, a pochodziła z Jeruzalemu. Czynił on to, co prawe w oczach Pana, jednak nie ze szczerego serca. Czynił on to, co prawe w oczach Pana, jednak nie ze szczerego serca. Jak ważne są nasze motywacje, słuchajcie. Życie Amasjasza nie potoczyło się dobrze. Z czasem stał się bałwochwalcą, Bóg wydał go i zginął w pewnej bitwie. Dzisiaj tak samo mamy wielu młodych ludzi, którzy szczerze, którzy przychodzą do Boga, którzy chcą służyć Bogu, robią dużo wiele rzeczy dla Boga, ale jeśli nie upilnują swojego serca, żeby, to, żeby czynić to, co robią dla Boga ze szczerego serca, całkowicie oddanego Bogu, to nie ma się co dziwić, że później w ich życiu często pojawiają się e, bałwochwalstwa. I to nie takie bałwochwalstwa starożytne, gdzie kłaniano się jakimś tam figurkom jakichś innych bogów. Ale dzisiaj, dzisiaj możesz być bałwochwalcą, goniąc za, pieniądz, za pieniądzem, za karierą. Dzisiaj możesz być bałwochwalcą, stawiając osoby, rzeczy wyżej niż Pana Boga. I, i tak często jest, gdy robimy dobrze dla Pana, służymy dobrze Panu, ale nie robimy tego ze szczerego serca. Bardzo ważne jest pamiętać o tym, że wszechobecny, wszechwiedzący Bóg zna nasze serca, wie, co tam jest głęboko. I dlatego warto, jeśli coś robimy dla Boga, to robić ze szczerego serca. Zobaczcie, nawet jeśli chodzi o ofiarnictwo w Kościele, tak? Ofiarnego dawcę Bóg miłuje, ale tego dawcę, który e, daje z serca, tak? Ochotnie daje, a nie z przymusu, bo tak mówi prawo, bo tak wymaga prawo mojżeszowe, bo tak wymaga Biblia, bo tak wymaga mój Kościół. Nie, ochotnego dawcę Bóg miłuje. Kogoś, kto ze szczerego serca daje.
I to dotyczy się każdej dziedziny naszego życia, słuchajcie. W objawieniu Jana w drugim rozdziale, gdy Jan pisze list dyktowany przez Jezusa, list do kościoła w Efezie, pisze tam do nich tak, że super służycie, jesteście wierni, rozprawiliście się z fałszywymi apostołami, ale mam przeciwko wam jedną rzecz. Mam to, że zapomnieliście o pierwszej miłości. Jest to bardzo ważna rzecz, bo pierwsza miłość, pamiętajcie, pierwsza miłość to jest to, że Bóg kocha mnie. Jeśli w swojej służbie Bogu zapomnisz o tym, jeśli motywacją do służby Bogu nie będzie Boża miłość, tylko cokolwiek innego, nie wiem, chęć wykazania się, zrobienie kariery w kościele i tak dalej, to jest zła motywacja. Tam w objawieniu jest powiedziane, że Bóg potrząśnie kościołem w Efezie, jeśli się nie upamiętają i nie wrócą do pierwszej miłości. Zachęcam Ciebie, pilnuj swojego serca, aby było tam takie motywowane miłością oddanie się Bogu, bo to pozwoli Ci całe życie chodzić z Bogiem. Nie będziesz wtedy zainteresowany bałwochwalstwem, nie będziesz zainteresowany swoją cielesnością i zaspokajaniem tylko swoich potrzeb, ale będziesz wiernie przez całe życie w posłuszeństwie Bogu służył Mu. To tyle, słuchajcie. Pamiętajcie, że ze szczerego serca niektórzy zabijali nawet w imieniu Boga i tak to robił apostoł Paweł, zanim nie narodził się na nowo, zanim Bóg nie zmienił jego serca, zanim Bóg nie zmienił jego życia. Życzę Wam przemienionego życia i czerpania z przemienionego serca na chwałę Bożą. Do zobaczenia w następnej minutce.